Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję nowych zasilaczy SilentiumPC Supremo FM2. Na testy wjechały do mnie dwa zasilacze 650 i 750 W. Testował natomiast będę tylko jeden z nich, bo są to jednostki bardzo podobne, jeżeli chodzi o samą konstrukcję, samą budowę. Rzecz jasna różnią się kilkoma szczegółami, o których Wam powiem później i powiem Wam również, jakie są wspólne cechy tych dwóch zasilaczy. I oczywiście na zasilaczu 750 W będziecie mogli odpalić mocniejszą konfigurację, powiedzmy z mocniejszymi kartami, czy to w Crossfire, czy też w SLI. Co do cech wspólnych, certyfikat 80 plus Gold, czyli sprawność około 92%, to sobie oczywiście w testach sprawdzimy. Producent chwali się, że są tutaj japońskie kondensatory, które mogą pracować do 105 stopni Celsjusza, to sobie również sprawdzimy. Przetwornica DC-DC, są to jednostki w pełni modularne, kable są czarne i płaskie, kable sobie omówimy za chwilkę. 5 lat gwarancji door to door, także jeżeli coś by się stało z zasilaczem, to zgłaszacie to do firmy SilentiumPC, do ich supportu i tak naprawdę resztą zajmują się oni. Zerkniemy teraz na rozkład linii w zasilaczach. Zaczniemy od zasilacza 650 W. Na linii 12 V mamy 54 A, a obciążalność tej linii to 648 W. Natomiast linia 3,3 i 5 V po 18 A i obciążalność tych dwóch linii 100 W. W przypadku jednostki 750 W na linii 12 V mamy dostępnych aż 62 A i obciążalność tej linii 744 W. I tak samo w przypadku linii 3,3 i 5 V po 18 A i obciążalność 100 W. Jak wspominałem wcześniej, kable są czarne i płaskie i tutaj pojawia się pierwsza różnica między tymi zasilaczami, mianowicie wersja 750 W posiada dwie końcówki 8-pinowe EPS. Obydwie są rozłączane. To się może przydać w przypadku high-endowych płyt głównych, które mają właśnie po dwa wejścia zasilające na procesor. Poza tym różnic w okablowaniu między tymi zasilaczami nie ma, także każdy z nich posiada po 4 końcówki 8-pinowe, dokładnie 6 plus 2 pin PCI Express, także możecie zasilić dwie karty, czy to w Crossfire, czy też w SLI. Rzecz jasna, o tym również mówiłem wcześniej, na zasilaczu 750 W możecie odpalić mocniejszą konfigurację. Jeżeli chodzi o kable SATA, to mamy dwa kable z tymi końcówkami, na każdym z nich po 4 końcówki. Są to końcówki proste, za co leci plus. Dlaczego? Dlatego, że teraz coraz częściej montujemy dyski SSD, czy to na przykład na tyle tacki płyty głównej, czy gdzieś tam powiedzmy w innym miejscu, gdzie końcówka kątowa nie jest w stanie dojść, także to się przyda i moim zdaniem płaskie końcówki są zdecydowanie lepszym rozwiązaniem. Także 8 w sumie końcówek na dwóch kablach i jeszcze mam jedną dodatkową końcówkę, czyli dziewiątą na kablu z moleksami. Tych moleksów jest 3 i na samym końcu jest również płaska końcówka właśnie SATA. I rzecz jasna kabel zasilający płytę główną, czyli 24 pin. Teraz zerkniemy sobie na zasilacz. Jego wymiary są standardowe, a długość to 160 mm. Po obydwu stronach mamy drukowane logo. Za chłodzenie wnętrza zasilacza odpowiada wentylator 120 mm z łożyskiem kulkowym, także zobaczymy, jak to wypadnie podczas testów, czy będzie ono słyszalne w czasie spoczynku. Jak wspominałem, jest to jednostka w pełni modularna, także wszystkie kable są odczepiane.
Czas na kilka słów podsumowania. Jak widzieliście, zasilacz naprawdę radzi sobie bardzo dobrze. Regulacja napięć bez zastrzeżeń, poniżej tych 3% widełek zakładanych przez producenta. Mało tego, na linii 12V zaledwie 1,06%, czyli naprawdę wynik bardzo dobry. Tętnienia napięć bardzo niskie, za co również leci plus, nie było problemów z napięciami podczas testów crossload, czy to na linii 12V, czy na linii 3,5 V. To oczywiście zasługa przetwornicy DC-DC, która w tym zasilaczu się znajduje. Sprawność zasilacza powyżej 92%, czyli jak najbardziej wszystko jest w porządku. Mało tego, zasilacz potrafi dostarczyć nawet 800 W, co teraz możecie zobaczyć na załączonym obrazku, także naprawdę czapki z głów. Również plus za to, że mamy wszystkie japońskie kondensatory Nippona. Na stronie pierwotnej kondensator o pojemności 560 mikrofaradów, na stronie wtórnej są to Nippony KZT i KY. Wszystkie kondensatory mogą pracować w temperaturze do 105 stopni Celsjusza. Znajdziemy również tutaj kilka polimerów. Również na wejściu zasilacza mamy pierwszą fazę filtrowania w postaci dwóch kondensatorów typu Y, jednego typu X. Mamy również warystor, który pełni rolę zabezpieczenia przepięciowego. Wspomnieć również trzeba o kulturze pracy. Bałem się, że to łożysko kulkowe w wentylatorze będzie słyszalne w czasie spoczynku, tak jak to miało miejsce w przypadku zasilaczy Supremo FM1. Natomiast naprawdę jest ono ciche i trzeba przytknąć bardzo blisko ucho zasilacza, żeby je usłyszeć, także plus również za to. Kable czarne, płaskie, długie, także spokojnie wystarczą Wam do każdej obudowy, z tym nie ma problemu. Plus również za płaskie końcówki SATA, moim zdaniem są one lepszym rozwiązaniem jak końcówki kątowe. Same kable również są dość elastyczne, także nie będzie problemu z ułożeniem ich w obudowie, a tym bardziej, że są one płaskie, nie będzie to stanowiło żadnego problemu. I teraz jeszcze Wam powiem kilka słów na temat różnic między zasilaczami 650 a 750 W. Poza mocą oczywiście, poza tym kablem EPS dodatkowym 750 mamy również tam większy radiator, jak i również mamy lepsze, znaczy mocniejsze tranzystory, także warto o tym również wspomnieć. Co do wad jeszcze, to szkoda, że nie mamy zabezpieczenia termicznego, czyli przeciwko wysokim temperaturom i szkoda, że nie jest to jednostka półpasywna. Natomiast z drugiej strony, biorąc pod uwagę ceny, o których teraz powiem, Zasilacz 650 W ma kosztować na półce sklepowej około 359 zł, natomiast zasilacz 750 W około 389, czyli ceny naprawdę bardzo atrakcyjne, zwłaszcza biorąc pod uwagę sprawność elektryczną tych jednostek. Dlatego też ode mnie lecą dzisiaj dwa znaczki, rekomendacja i wydajność w pełni moim zdaniem zasłużone. Linki do zasilaczy znajdziecie w opisie tego filmiku, tam Was odsyłam i również tam będzie link do stronki g2a.com, gdzie z kodem, który zobaczycie na ekranie, macie 3% zniżki, gdyby ktoś chciał, to proszę, można skorzystać. Jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.